Hej, cześć, witajcie, ja jestem maxxwarrior, a przed wami pierwszy odcinek z serwera E U dwadzieścia jeden. Mamy już tutaj na tym serwerze piętnasty poziom, wbiłem to poza odcinkiem, żeby was nie zanudzać, jest godzina dwudziesta pierwsza, jeszcze dużo się nie zadziało na tym serwerze. E, głównie, wiadomo, trochę aweczki zrobione, e, żeby dobić dziesiąty level, no i później, e, dobijanie klasera. Mam piętnasty poziom, niestety poszedłem strategią, e, na wbicie dziesiątego poziomu, e, poprzez trzy krótkie misje, a właściwie trzy misje po dwie i pół minuty i gdybym w pierwszej misji dostał czterdzieści punkcików, czyli trzy gwiazdki, to miałbym wbity dziesiąty poziom za siedem i pół awanturniczości. Niestety nie udało się to, bo pierwsza misja od razu dostaliśmy same szkieletki bez plakatów, e, no i tylko trzy papiery toaletowe, przez co niestety punktów nie starczyło. E, no i bardzo kiepsko z awką wygląda, no bo wbiliśmy piętnasty level za czterdzieści awki. Myślę, że mm, straciłem tam co najmniej dziesięć awki tak naprawdę, jeżeli o to chodzi, bo z tego co pamiętam zajęło mi siedemnaście awki wbicie dziesiątego poziomu, a powinno to z-, udać się w siedem i pół. No i słuchajcie, jesteśmy po lekkim podbiciu klasera, mam już praktycznie dwadzieścia pięć procent klasera. Co do gildii, naprawdę tutaj chłopaki mocno cisną. Jest godzina dwudziesta pierwsza, już mamy dwieście dwadzieścia rycerzy. No i oczywiście ja teraz też tutaj lecę, żeby już też uzupełnić braki, e, wśród naszej gildii, mm, żeby chłopaki mieli też fajne gemy. No i teraz tak, co do lochów, przeklikałem pięć pierwszych lochów. E, no i teraz lecimy z aweczką, bo tak naprawdę nic już tutaj nie zrobimy. E, taka awka, jaka, taki, takie procenty na klaserze, jakie są, już muszą nam wystarczyć. E, no dostaliśmy tutaj, e, łuk jakiś, zobaczymy, czy coś fajnego będzie. No i na szczęście tutaj już trochę z awką lepiej to wygląda, bo dostaliśmy trzy gwiazdki. Także słuchajcie, ja tutaj teraz przeklikam trochę aweczkę, przynajmniej do dwudziestego, albo dobra, tak do osiemnastego poziomu przeklikam awkę, zobaczę, e, ile złota zaoszczędzę i czy kupimy jakieś nowe przedmioty. Także tutaj będzie krótki timelapsik, widzimy się na osiemnastym levelu, żeby się przebrać i spróbować lochy. No i słuchajcie, e, zajęło nam to dwie misje chyba, żeby dobić osiemnasty poziom, jeżeli dobrze pamiętam. E, także mamy kolejny achievement, także kolejne pięć statystyk, e, wszystkich. No i teraz myślę, że możemy wymienić kilka przedmiotów. A, i ogólnie też zaznaczę, że tu zapomniałem zostawić broń na pierwszy poziom, przez co tutaj jakieś szroty teraz będę trzymać, e, żeby oczywiście zrobić osiągnięcie od Kowala. E, także na razie te rzeczy tutaj posprzedam, te bransoletki sobie zostawię. E, i polecimy e, dalej. Także na razie przebieramy się, zobaczymy, co dostaniemy. E, no jest tutaj jakiś łuk pod wytrzymałość, powiedzmy, że poszukamy czegoś lepszego. Em, dobra, zresztą co ja będę pokazywać zakupy. Krótki timelapsik dla was.
Słuchajcie, już tutaj do was wróciłem. Troszeczkę się przebrałem, nie widzę większego sensu, żeby przebierać się teraz nie wiadomo jak. Co do naszego ekwipunku, obecnie tak to wygląda, jak macie tutaj na ekranie. No i z czymś takim będziemy próbować. Łuk na szczęście udało nam się dostać z całkiem dobrymi średnimi jak na ten poziom. Co prawda rozrzut wiele do życzenia ma, ale tak, przebraliśmy się, mamy czterysta sześćdziesiąt golda, które teraz wydamy. Zobaczymy, nie pamiętam ile twie... O, możemy ulepszyć skarby, także w skarby zładujemy. Resztę w statystyki na razie, żeby nam nie okradli przez ten czas, jak levelujemy. No i słuchajcie, e, są przed nami lochy teraz i także ja w tym momencie sprawdzę, jak to wygląda z procentami i zadecyduję, czy klikamy lochy, czy jeszcze będziemy potrzebować zrobić awkę. Także za chwilę się widzimy. No i słuchajcie, jestem już z wami. E, na to wygląda, że niestety tylko jeden loch zrobimy, ale zawsze coś, troszeczkę expa nam wpadnie, wbijemy dwudziesty poziom, spróbujemy dostać nowy klucz. Na tą chwilę mamy na pająka czterdzieści pięć procent, a przed chwilą nie mieliśmy wcale szans, także klikniemy go oczywiście. E, no i dobra, super, mamy pokonanego przeciwnika. Na następnego niestety jest jeden procent, także bardzo ciężko. E, musiałbym bardzo podbić podstawy, żeby to się udało, także w tym momencie po prostu znowu wracam do awki.
O, tu jesteś.
Gdy już wbiję dwudziesty poziom i dostanę nowy klucz, to widzę się z wami z powrotem, a na razie macie timelapsik. No i słuchajcie, mamy klucz z drugiej misji po wbiciu dwudziestego poziomu. No i trochę tutaj udało nam się, e, w tym momencie, e, trochę już tego levela dobić. Mamy jeszcze dosyć sporo awki. E, mamy jeszcze osiem piw pełne, mamy dwudziesty poziom i teraz zaczniemy klikać lochy. E, najpierw zobaczę jeszcze, na ile w ogóle mam procenty szans. Zobaczę, czy opłaca się przebierać, czy może opłaca się trochę klaser podbić i za chwilę do was wracam. I już jestem z wami. Jak widzicie, dzisiaj bardzo dużo cięć będzie, jako że chcę, żeby ten materiał był w miarę dynamiczny. Dajcie też znać, co uważacie o takim montażu, jeżeli wam to przeszkadza, mogę oczywiście zmienić. E, na tą chwilę wygląda na to, że przy-, klikniemy tutaj dwóch przeciwników, na drugiego stwora mamy w ruinach Gnark dziesięć procent, także mniej więcej dziesięć prób tu powinno, ale wyszło taniej. No i z trzecim przeciwnikiem na razie nie mamy szans, ale jeszcze teraz mam troszkę golda. E, postaram się dobić dwudziesty pierwszy level z awki.
Znasz tę okolicę?
E, no i zobaczymy, czy może uda nam się wbić z tej awki, dwu-, z tej misji właściwie dwudziesty pierwszy level. I na dwudziestym pierwszym levelu wtedy spróbowalibyśmy, e, przebrać się, ale to zależy, czy z tej misji dostaniemy dwudziesty pierwszy level. No niestety nic fajnego tu nie dostajemy. E, może trochę popsułem, pewnie dałoby radę dostać tutaj czterdziestkę. E, no ale dobra, mamy dwudziesty pierwszy level, także cel mamy zamierzony. No i teraz przebierzemy się. Widzę, że już tutaj jest dużo lepszy łuk. E, dobra, kupię go za pięć grzybków, czemu by nie. E, no i tutaj, czy coś jeszcze tak naprawdę chciałbym wymieniać? Myślę, że na tą chwilę chyba nie ma sensu nic więcej wymieniać. Także rozdamy tego tysiaka w statystyki na razie. Potem na gildię wrzucimy i na twierdzę oczywiście resztę. E, no i słuchajcie, jeszcze raz w tym momencie, e, nie będę cię, e, ciąć, bo tutaj będzie, e, mimo wszystko w miarę płynnie. E, sprawdzimy procenty na lochy i zadecyduję, czy lecimy dalej, czy może podbijamy klaser. A co do mm, procentów na lochy, z tego co widzę, mamy trzynaście procent, e, jeżeli chodzi o tego tutaj przeciwnika, więc go od razu klikniemy, chociaż on nam dużo mega nie da. E, no dał nam jakiś tutaj przedmiot, który tak naprawdę możemy sprzedać. No i dobra, słuchajcie, teraz krótka przerwa na jakieś takie dziesięć minut, żeby podbić klaser. E, także ja już to wytnę, bo bez sensu, żebyście to widzieli. Także za chwilę się widzimy. No więc wróciłem do Was i już tutaj przeklikałem, e, trosze, troszkę klaser, mamy trzydzieści cztery procent, e, także już z takimi procentami raczej tą awkę dzisiaj skończymy. Nie wiem, czy będę jeszcze, może po dwudziestym piątym levelu, gdy się przebierzemy, trochę jeszcze klaser oczywiście pociśniemy. Na razie do dwudziestego piątego na pewno tak zostaje. No i tak, e, z lochów na pewno już nic nie klikniemy, więc postaram się teraz robić awkę. Tutaj będzie przed wami kolejny timelapse, a po tym timelapsie zobaczę, czy jest opcja w ogóle coś na dwudziestym czwartym levelu może się przebrać, może trochę wcześniej, żeby ten jeden loch jednak doklikać. Także zaraz się widzimy. No i słuchajcie, wróciłem do Was, mamy dwudziesty trzeci, prawie dwudziesty czwarty poziom, mamy jeszcze te cztery piwka, więc dwudziesty piąty level dzisiaj już na pewno dobijemy. No nie jest to oczywiście nic, e, nic nowego, powiedzmy, że byłem na to przygotowany. E, no i teraz pytanie tylko, czy po dodaniu stat jesteśmy w stanie tutaj realnie w tym momencie coś doklikać, bo tak naprawdę ten łuk można by było wymienić, ale nie wbiliśmy zbyt dużo poziomu, żeby to było sensowne, bo to tak naprawdę nic nam nie da i tak fajny rozrzut był. E, no i teraz zobaczę na tym skanie oczywiście kalkulatora od lochów, czy w ogóle ma to sens klikać.
E, no i mamy siedem procent na jednego przeciwnika, więc jego przeklikamy jeszcze. E, bo siedem procent myślę, że jest warto. No i tutaj, e, udało się nam, dostaliśmy klatę, która jest lepsza, także fajnie. E, no i teraz możemy dobić sobie, myślę, jeszcze... No następnego, następny rok będzie ciężko niestety pokonać, e, jako że jest zero przecinek zero cztery na maga, e, w pierwszym lochu, także będzie bardzo ciężko. Także no jeszcze niestety muszę tutaj, e, w tym momencie doklikać tą awkę.
Dobry wieczór, spójrz, co dla ciebie mam.
E, także jeszcze tutaj jeden timelapse, timelapsik szybki. No i jak już będziemy mieć dwudziesty piąty, to się do Was odezwę. No i słuchajcie, idealnie udało nam się dobić dwudziesty piąty z tej misji. To jeszcze troszeczkę awki zostało i mamy odblokowane to, co najważniejsze, czyli twierdzę. I słuchajcie, teraz jest moment, gdzie e, przerwę tutaj nagrywanie, jako że muszę kupić pakiet oczywiście twierdzy, z którym polecimy. E, pokażę Wam od razu, w jaki sposób, e, będę budować twierdzę, jako że wszyscy u nas w gildii będą lecieć jednym i tym samym poradnikiem, który wymyśliłem. E, no i co? Za chwilę się do Was odezwę, jak tylko będę mieć pakiet. I już do Was wróciłem. No i słuchajcie, mamy teraz zakupiony pakiecik. No i teraz możemy skipować według następującego orderu. Po pierwsze skipujemy twierdzę i budujemy ją naprzemiennie z kwaterami robotnika aż do poziomu szóstego. Wszystko oczywiście skipujemy, żeby nie marnować czasu. Także lecimy aż do poziomu szóstego. To taki, wiecie, standardzik na początek, żeby mieć dużo rycerzy w gildii. E, nic specjalnego. E, no i dobra, wbijamy poziom szósty na kwaterach, jak i na twierdzy. I teraz klikamy sobie salkę szóstkę, jako że mamy taki wymóg w twierdzy. E, znaczy w dzisiaj w gildii, więc już mamy tutaj, e, dla gildii value. No i w tym momencie, słuchajcie, skip kolejny na twierdzę osiem, żeby mieć surowce z awki. I pozostałe surowce wykorzystujemy tak naprawdę wedle uznania. E, wiadomo, że na start, no już tutaj nie będę budować, właściwie to zacznę, e, chatę drwala budować, tego już nie będę skipować, bo najważniejsze mamy, także surowce nam się nie przelewają. Ja tutaj sobie będę pełne godziny, e, skipować, bo teraz widzicie, jest na przykład dziesięć minut i dwadzieścia sekund, więc dla tych osób, które nie wiedzą, skipowanie w twierdzy polega na skipnięciu dziesięć minut, czyli w tym momencie byśmy skipnęli tak naprawdę dwadzieścia minut, ponieważ no te dziesięć sekund dodatkowe, jak widzicie, liczy nam, wam pokażę, że tam liczy nam jako dwa grzybki, czyli tak jakbyśmy skipnęli dwadzieścia minut, a teraz minęło, że mamy równo dziesięć minut do skipa, no i teraz już jest jeden grzybek, no i w takiej sytuacji mm, Wiadomo, będę starać się skipować, ale to już poza streamkiem, e, znaczy poza odcinkiem właściwie, bo teraz odcinek nagrywam, streamka e, na samym początku ze startu zrobiłem. E, ale tak, słuchajcie, na tą chwilę ja tutaj stopuję. E, oczywiście będę musiał kopalnię klejnotów zaraz zrobić, pokopać klejnoty. E, nie wiem, czy jeszcze dogram, na pewno postaram się dograć, ale musicie mi uwierzyć, że jest dzisiaj sporo roboty w gildii e, i nagranie takiego półgodzinnego materiału powoduje tym, że olewam w tym momencie jakieś dziesięć osób, które coś ode mnie chcą. E, no niestety prowadzenie gildii taki ma już urok. E, dlatego ja też no, mimo wszystko muszę skupić się tutaj na e, zapewnieniu chłopakom jak najlepszej gildii, jako że walczymy o top jeden. No i tutaj możemy podsumować. E, no jest tutaj kilka osób u nas w topce. E, oczywiście z takich gildii, które warto zauważyć i już na pewno e, jeszcze to się zmieni, wiadomo, jeszcze dużo czasu zostało, ludzie tak naprawdę jeszcze nie odpalili się jakoś mega, ale z topowej gildii, no to na pewno gdzieś jest La Bella Vita, na pewno jest Mushroom Garden, e, na pewno są Dothraki Beast, nie wiem jeszcze jak bardzo się odpalą, ale też to jest mocna gildia. E, gdzieś widziałem Emergency Tsunami, ale to się chyba nazywa teraz ta gildia Polarni Express, także ona też będzie mocna, no i oczywiście nasza. E, I w naszej gildii będziemy tutaj rywalizować na tym serwerze. E, Na tą chwilę chyba w top trzydzieści najwięcej jest naszych nawet, jak tak widzę. Także fajnie, fajnie. Zobaczymy, co wyjdzie pod koniec dnia. E, Zrobię screena o godzinie dwudziestej czwartej, więc na pewno w drugim odcinku zobaczycie, jak wygląda końcowa tabela. A na tą chwilę ja tutaj się z wami żegnam. Zostały mi dwa piwka. E, To już sobie ogram poza streamem, zobaczę, czy uda mi się w ogóle do trzydziestego podbić, w co wątpię, bo no dzisiaj jednak e, większej napinki nie było. Jutro myślę wystartujemy tak jak trzeba. Dzisiaj bardzo budżetowo, tak naprawdę chyba dwieście trzy, no tak poza skipami twierdzy to z dwieście grzybów poszło dalej, mamy trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt, także praktycznie nic nie wydaliśmy. No i super, bo jutro nadrobimy po prostu, nie będę nic więcej mówić. E, trzeba dostosować się do swojego budżetu. E, jak na razie wiadomo, najlepiej grać w miarę ekonomicznie. dwudziesty piąty level to jest ta totalna podstawa i zapewnienie e, sali rycerskiej dla gildii. Także dobra, ja się z wami żegnam i trzymajcie się, dam update oczywiście w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.